Witam, z tej strony Piotr Precious Gaming, to jest kolejny odcinek RRPH, dzisiaj ze mną Kaszu.
Dzień dobry, znaczy dobry wieczór w sumie.
No. I w dzisiejszym odcinku koszenie lucerny.
Tak, dokładnie. Ja już jadę na pole. Ja dzisiaj sobie kosę, bo Piotrek ostatnio kosił. Jak na sianokosach, tak, bo dzisiaj sobie zbieramy przyczepę samozbierającą, a mamy biogazownię, postawiliśmy i sprzedaliśmy tą kiszonkę, także się udało.
No.
Jednak mody są przydatne. Ja będę w kółko jeździł, co?
No i tak muszę poczekać, aż przejedziesz kilka razy.
Kurde, jak ten Deutz mordę drze. Mówię tak, ludziska, ten odcinek wy dostaniecie w poniedziałek, bo tak sobie z Piotrkiem zaplanowaliśmy. Myślimy, że
Okej, ci potepnę pod ten, nie?
no, pod case'a.
A pod co? Ty chcesz tutaj twarem jechać?
Nie no, z dużą przyczepą samozbierającą to nie. Case'em później. W sumie zanim ja to wykoszę, to mi zajdzie pewnie odcinek.
I
Nie wiem, czy my się wyrobimy ze wszystkim dzisiaj. Bo to pole jest spore.
ewentualnie ten, to następnego odcinka po prostu.
No.
Albo jeszcze się przedłuży ten odcinek.
Nie no. Bo w sumie, jak będzie czas, to dzisiaj Westbridge'a też nagrywamy.
Jeszcze Rocketa może jak się udała.
Te omijaki mnie denerwują też. Nic nie zrobię, dobra, już. Ten pierwszy przejazd to taki zawsze najgorszy jest.
No, ten. W poprzednim odcinku mieliśmy problem z belkami, ale już rozwiązaliśmy.
Tak, trzeba było biogazownię kupić.
No.
Bo innego wyjścia nie było. Kurde, jak ja mam to kosić?
<laughs>
Ja nawet naokoło jeździł, bo najlepiej z tymi kosiarkami, z tego co widzę. Może zobaczymy, ile dzisiaj nam odcinka wyjdzie, no nie sądzimy, że będzie taki długi jakiś. Bo mówię, pewnie się nie wyrobimy ze wszystkim dzisiaj. Ostatnio jak kosiliśmy lucernę, to tylko skończyło się na tym, że lucernę skosiliśmy chyba. Nie wiem.
Tak, tak.
W sumie tak było, a na następnym odcinku dopiero tam ogarnialiśmy ją dalej. No na Westbridge'u ludzie, w sobotę będziemy siać bawełnę. To co Piotrek uwielbia najbardziej w farmingu. <laughs>
Bawełna jest zajebista.
Tak. Bawełna jest zajebista, kurwa. Dokładnie, bawełnę będziemy siać i będziemy się bawełnować później. Nie wiem, czy w ogóle jest takie słowo jak bawełnować.
Sprawdź słowniku.
Nie wiem. Będziemy się gwałcić na polu z bawełną.
A to jest Kioszu powiedział.
A Piotrek stwierdził i sformułował i dodał sformułowanie.
Teraz że nie.
A ja ci powiem, że jasne, że tak.
A ja ci powiem, że idę spać.
Chyba srać.
Prześpię to Wigilii.
Mhm. Niedźwiedź polarny. Dobra. Mam pomysł, zgrabię to w taki jeden wielki furgon jak Dragon ostatnio.
Dobra.
O ile się da tak.
Proszę.
Ale to będzie...
Ja będę musiał trochę poczekać.
No bo zresztą zgrabię jak chcesz. Nie wypowiadam się.
Nie, no nie będziemy tak. No ja po prostu muszę za długo czekać potem.
Mamy już 5 minut odcinka. Dopiero tyle wykosiliśmy, no nie? Także...
Pewnie dzisiaj wszystkiego nie skończymy na odcinku.
Jak nie skończymy, to na się następny skończy odcinek.
Właśnie.
Będzie czymś kruka.
Czyli to będzie następny odcinek albo w święta, albo po święta. Dobrze mówię?
Dokładnie.
No ale przed Sylwestrem, o. No i zawsze jak wjeżdżam, to muszę tego omijaka jakiegoś zrobić. No czekaj, dzisiaj Piotrek jedzie, będzie go widać na miniaturce, bo sobie ze czwarkiem trzeba miniaturkę walnąć. W ogóle ludzie możecie napisać w komentarzu, czy znacie jakąś osobę, która przeszła dwie gry w przeciągu 24 godzin. Bo ja się pochwalę, że przeszedłem sobie wczoraj Mass Effect Andromedę, skończyłem. Znaczy to nie całość, miałem końcówkę gry, ale dzisiaj przeszedłem całą grę Code of Honor, może ktoś kojarzy. Francuska Legia Cudzoziemska, ale z tego co wiem, to pewnie dużo osób kojarzy, bo wiem, że dużo osób to grał, prawie każdy w to grał. Piotrek mówił, że w to nie grał.
Nie.
No ale naprawdę ja w to grałem i dużo osób też nagrywało to na YouTubie, także no możecie powiedzieć, czy graliście w Code of Honor którąś część. Ja mam oryginalną na płytce dwójkę, plus grą najemnicy. Może się odnowi serię z gry z dzieciństwa, może coś nagram z Code of Honor 2, zobaczę. Bo to gra jest tylko, mówię, tak na 2 godziny gry, nie więcej, także... A później byśmy zrobili sobie odcinek z najemników. Jeden taki. Bo już też dawno temu nie było gier z dzieciństwa, także może coś... Właśnie, DSJ, ludziska, DSJ miały, teraz zima właśnie, miałem zamiar coś tam nagrać dla was z DSJ-ów. Wiadomo, że to zima i w ogóle. No ale no nie mogę nigdzie znaleźć jakiejś żadnej działającej pełnej wersji DSJ-ów czwórki, a kupować tak zbytnio mi się nie chce, bo to 50 zł kosztuje. A na taką grę wydać 50 zł, no to trochę dużo jednak jest. Także jakby ktoś miał gdzieś jakiś działający link do DSJ-ów czwórki, by podesłał w komentarzach, ja bym był wdzięczny.
Jest gra
No.
na Steamie, tylko nie wiem, czy ona jest teraz w przecenie, kosztowała 1000 zł,
Mhm.
która jest na oparciu na TSJ.
O.
Tylko że to robił ten człowiek, nie?
Aha. Wiem chyba, o którą ci chodzi. Chyba mniej więcej wiem, o którą ci chodzi.
Muszę zobaczyć tylko, po ile ona jest teraz na tą chwilę.
Mhm.
Muszę się ustawić tak w miarę prosto.
Ej, wykosone 10 minut odcinka. Bo ewentualnie jakiego DSJ mógłbym odcinek ludzie zrobić to z dwójki.
Nie jest takie drogie.
A ile?
Na tą chwilę kosztuje 22 zł.
Łe. Trzeba pomyśleć. To i multi podobno ma.
Nie ma chyba. Właśnie, chyba nie ma.
Dobra. Jakby już się udało mi to wykosić. Teraz weźmiemy sobie Kejsiora. Piotrek tam dalej zgrabia swoim ulubionym ciągnikiem.
A jak?
No na razie Deutsche sobie tu postawię, później sobie rozepnę te kosiarki. Po odcinku jakoś. Ktoś w ogóle otworzył oborę, nie wiem, kto to był za cymbał.
No właśnie.
Szukam case'a, case tu stoi. No panie, z tym to ciężko iść.
Trzeba jakiś większy ciągnik kupić może.
No to po żniwach trzeba będzie nazbierać. Ale przyjebałem w choinkę. Piotrek tego nie widział na szczęście. No już ludzie, muszę dla was na niedzielę nagrać, ale osinę. Osinę. Osina Blanco. <laughs> Osina.
Już na plan.
<laughs> Łe, kurwa, jebany płot.
Kasia, jak ty dzisiaj jeździsz? Co ty piłeś?
Jak pijany, wiem o tym.
Co ty pijesz dzisiaj?
Nic.
A i teraz pokazuję, że zbieram lucernę. Nawet chyba wiem, gdzie to sprzedać te kwiatki całe.
Kwiat.
Kwiatki, kwiatki.
Tam jest jeszcze jak taki kwiatek. <laughs> Gdzie teraz?
Nie wiem. Niby tutaj można lucernę sprzedać, jakby zobaczymy. Ala fala la la. Las będzie, jak drzewa nakradniemy. <laughs> I wtedy będzie las.
Jak tam sobie?
23% mam. Naszej alafali.
Nie ma fal, nie ma fal.
Day and day, la la to lie, everybody watching now. Dobra, lecimy dur elegancko. Dwa przejazdy to jest, czy tam 3 to jest 43%. 45, no tak spoko nawet daje nasza ala fala la la. Ciekawe, jak to nazwał lucerna ala fal, ala fala la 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 fala. No nie mogli nazwać normalnie językiem polskim lucerna, tylko ala fala fala. Alfa la la, alfa... Czekaj, to się nazywa alfa, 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 tak.
Alfa Romeo.
Giulietta. To abyś pojeździł Alfa Romeo Giulietto. Lepsze od Clio.
No.
Lepsze od Clio, mówię ci. Wygodniejsze. No Alfa Romeo jest wygodnym samochodem chyba, nie wiem. Nie znam się. Dwa razy w życiu jechałem Alfa Romeo. A Piotrek by takie Alfa Romeo sobie przygarnął, mówi.
Nie.
Clio by sprzedał na złom przynajmniej.
Sam jestem słom.
<laughs> Na części by oddał.
Sam jestem słom.
Ej, jak będziesz Clio sprzedał, to do Marka Jetka zadzwoń.
Ja ci kupię Lamborghini Multiradio. Albo Bugatti, albo McLarena jakiegoś. O, Dodge'a Challengera ci kupię. No, jakby Piotrek dostał Dodge'a, to byśmy go prędko na świecie nie zobaczyli. Chyba że na tamtym świecie, to tak.
Ja tobie kupię Yamaha R1.
O, Yamaha R1 jest zajebista. No 90% mam dopiero. Zobaczyłem, czy na biogazowni naszej można to wysypać w sumie. Tak zobaczę, podjadę, mam 93% już, 94, 90... O, 94 się trzyma.
Nie ma, nie ma, nie ma nas.
O, pełno mam. Zobaczyłem, czy na naszej biogazowni można to wysypać, ale pewnie nie. Bo to by było za bogato. No nie da się wysypać. Także muszę jechać gdzie? O kurwa, trochę daleko, tam gdzie jeździliśmy. Wcześniej, co nie dało się belek sprzedać. Jak tam tego się nie będzie dało sprzedać, to ja nie wiem, gdzie to wysypać. Że mówię, pewnie się nie wyrobimy na odcinku ze wszystkim, bo zanim ja wrócę i tego, to będzie 20 minut.
No, dokładnie.
A dzisiaj robimy maraton nagrywek. W sumie. A to w sumie jeszcze jeden odcinek tam taki został, żeby nagrać. I później znowu miesiąc przerwy. <laughs>
Że masz Rocket.
Tak, później może Rocket jeszcze. O kurwa. Zarzuciło mi gabarynę. Jebane płoty w tym jebanym farmingu. No zjebany płot.
<laughs>
Chcę tu robić kulturalne odcinki, ale się nie da w tej grze.
No.
Teraz bokiem case'em poleciałem. Pytanie, czy ja to tu sprzedam? Pewnie nie.
Para, para, para. Riki, tiki, tiki.
Gdy się módl, żeby to sprzedać tutaj.
Para.
Wiem, że po czyichś burakach jeżdżę, ale... Jedyna opcja. No i nie idzie.
Ja pierdzielę. I co my wcześniej sprzedawali?
Nie wiem, gdzie myśmy to sprzedawali.
Czekaj, nie wiem, kto jeździ wtedy tą przyczepą.
No w Rafifer. Zobaczę tam.
Tak to bym na YouTubie sprawdził.
Jadę do Refrifer. Może tam się uda. Ale jaja. Jakie to robimy wielką kupę?
No i tyle. Wielka, wielka kupa V21.
No to... Ta. Ja nie wiem, czy ja tam dojadę do tego skupu, ale... Koło 50 muszę się znaleźć. Dobra, jakoś dojadę tam. Ta mapa mnie denerwuje coraz bardziej. Jak się wkupię, to przechodzimy na osiny.
Dobra.
Nie no, żartuję.
Powiedziałeś.
Jebać to mapę.
Roślina jest najlepsza.
Mhm. Sam się graję od roku na niej. Ten co w ogóle prawie nie grał na tej mapie i mówi, że jest tyle.
Ale oglądałem.
Teraz zobaczymy, czy tam się da sprzedać naszą kochaną tą. No jak nie, to wielka kupa będzie lucerny. No ale gdzieś tu powinno dać się sprzedać lucerny. No kurde, nie oszukujmy się, no to... Gdzie ja Nie, ja się zgubiłem. Nie, nie gram w tą grę.
Za to, że ciszej. Tego farminka.
Nie no, w dobrym miejscu niby jestem. Tutaj, dobra. Spróbujemy tutaj to sprzedać. Jeżeli nie pójdzie, to robimy wielką kupę i tyle.
Tutaj na pewno nie pójdzie, bo jest kratka. Nie jest tu przyjmowany.
Dobra, robię wielką kupę i tyle. Nie ma co się, kurde, zrób na tej łące naszej i tyle.
No wracam i będziemy chyba kończyć, no nie, bo jest 20 minut odcinka.
No, ale mówię, zrób kupę po prostu i tyle.
Zrobię wielką kupę, resztę pozbieramy poza odcinkiem. Wiem, z lucerny nie zbierać przyczepę samozbierającą. Dobra, jadę, zrobię wielką kupę dla Piotrka na twarz. <laughs> Piotrek lubi takie klimaty, jak mu ktoś stra na twarz.
No, chyba ty.
<laughs> No powiedz.
A ty lubisz jak to sika na ciebie.
Ale powiedz, że lubisz takie klimaty.
Pier...
<laughs>
Padaj pan.
Ostatnio pan byś mówił co innego.
A, jasne. Chyba ty.
No puszczaj, kurwa.
A, Zakary, nie prowokuj mnie. Co to za czopek?
Co? Co on ma?
Dawaj.
Skręcam tu, resztę pozbieramy poza A tutaj wypierdolę to wielką kupę.
Tak, jasne. Tutaj dawaj na tę łąkę i tyle. Dobra, sypaj.
I wielka kupa lucerny. Ale będzie... Powiem ci, że zajebista wielka kupa.
To właśnie widzę. Ja pierdolę.
No, inaczej się sypać nie da.
A ty rządek robisz, co?
Tak, sprasujemy go. Sprasujesz go sam. Dobra, to zamknę i pojadę od drugiej strony. Żeby tego nie ciągnąć mowy, co to...
Piec na to i tyle.
Na tym się już nie da sypać.
No, to jest mini kupa V1.
<laughs> Tak. Dobra, kończ odcinek, poza odcinkiem zbieramy resztę tej lucerny, albo sprasujemy, bo mi się wydaje, że lepiej to sprasować chyba wyjdzie, no nie?
No tak.
No. Następny odcinek będzie po świętach albo w święta, zobaczymy. Na razie mam dosyć tej mapy.
Zobaczymy.
No.
Piotrek, kończ.
Pa.
Dobra. Do następnego, trzymajcie się, cześć.
Cześć.